A więc jest sektor drugi. I tutaj widzę coś, czego nie kojarzę, żebym widział wcześniej w Everspace. Może być to coś związanego właśnie z dodatkiem. I z chęcią podlecę zobaczyć, co to jest. A może być to po prostu struktura, która się tak zgenerowała, że jest ona dla mnie nowa. Mimo że już ją wcześniej widziałem, to po prostu może nie w takiej formie jak tutaj. Okej, od tyłu. Próbuję używać trochę tych pocisków korozyjnych, które mam, z których w zasadzie powinienem trochę częściej korzystać. Dobra, zobaczmy, co to za struktura. Bo jak powiedziałem, nie przypominam sobie, żebym widział taką w grze i chyba nie widziałem. Widzę też nowe oznaczenia, czyli te strzałki z piorunami. Zapewne są to jakieś generatory. Mogę je wysadzić albo naładować. Jednostka zasilająca. Nanoboty, mina plazmowa. Minę wywala. Coś do mnie leci, nie wiem skąd. Nie podoba mi się to.
There's a few of them.
Co ja aktywowałem? Co to jest? Czemu to do mnie strzela po tym, jak dałem im prąd? System obronny fabryki. To jest jakaś fabryka. Spróbuję rozwalić to i widzę jednostka zwiadowcza banitów drugiego poziomu. Znaczy tej drugiego poziomu towarzyszy jednostka pierwszego poziomu, ewentualnie dwa drony. Lekki pocisk myślę, że sobie zamienię, bo tych pocisków korozyjnych mam dość mało, wykorzystałem je tutaj do walki. Dobra, widzę tutaj jeszcze energię. W sensie ten znaczek z energią. I gdzieś tutaj pojemnik. O, nie. Dalej tutaj są to... A może chodzi o to, żebym ja wszystkie aktywowałem mniej więcej w tym czasie, który jest tutaj przewidywany na to.
Tak się trochę bawię, ale ja nawet nie mam pojęcia, co ja robię. Uruchomiłem wszystkie. O! Co to jest? No service threat detected. Wykryto zagrożenie, nie ma serwisu. Okej. To ja jestem... Dobra. Aktywowałem tę fabrykę, więc pewnie mógłbym się tam naprawiać, tylko przez to, że tam zacząłem ostrzeliwać te wieżyczki, cała ta fabryka traktuje mnie jak wroga. Nie fajnie. Rafineria i stacja modyfikacyjna. Jest to coś w dodatku, coś, czego wcześniej no nie widziałem. Będę chciał no, w przyszłości, być może teraz, jak on tę wieżyczkę może on mnie zapomniał czy coś, będę chciał to zbadać, zobaczyć, jak to działa, co w związku z tym można osiągnąć. Jeżeli mogę teraz na przykład w locie wprowadzać modyfikacje do mojego statku, to byłoby całkiem ciekawe i może nawet troszkę zbyt OP względem tego, jak się gra w Everspace. Aczkolwiek może okazać się, że to tak naprawdę za mało. No nie wiem, zobaczymy. Spróbuję jeszcze raz podlecieć, może tym razem nie będą tutaj do mnie strzelać, chociaż dalej tutaj widzę ten czerwony X. Może rafineria mi obsłuży. Też chyba jest czerwony X. Tutaj. I tutaj gdzieś. Spróbuję zniszczyć te systemy obronne. Może to coś da. Nie, potrzebuję zasilania. Dobra. I teraz, no nie. No, service threat detected, tak. Nie, to może chodziło po prostu faktycznie o to, że na początku zaatakowałem te wieżyczki i one się na mnie stargetowały w jakiś sposób i cała ta fabryka traktuje mnie teraz jako wroga. Mówi się trudno, leci się dalej. Gdzie tu jest wyjście? Tutaj.
W sumie to pewnie dość łatwo wygląda, biorąc pod uwagę, że wystarczy zlokalizować wyjście i polecieć w tym kierunku. Jeżeli chcę wypełnić misję od naszego dziwnego przyjaciela, muszę polecieć górą. I w sumie chyba tak zrobię, bo widzę, że tutaj jest też handlarz. Nie mam z tym problemu. Czasami właśnie, Okarianie nie są w stanie mnie to namierzyć, ograniczone działanie czujników i nagle co się okaże, że nie mogę stąd... A, wygenerowano. Bo czasem nie generuje i okazuje się, że gdzieś tutaj jest miejsce, w którym jest urządzenie blokujące ten sygnał, działające przeciwko graczowi, zmuszające gracza do tego, by zlokalizował to urządzenie i je zniszczył bądź zdezaktywował. Zazwyczaj nie jest to też jakieś wybitnie skomplikowane. W tym przypadku byłoby to trochę trudniejsze, bo tutaj mamy do czynienia z tym, że w normalnych warunkach moje czujniki by nie działały tak, jak powinny, ale że mam przeciążenie systemu, czyli ulepszenie, które sobie zainstalowałem, to właśnie działają one tak, jak trzeba. Generator osłon zdjęty. Potężny pocisk. Myślę, że zamienię faktycznie. Te potężne pociski są bardzo fajne. Wyładowanie energii. Dekonstruktor dronów. Nie uważam dekonstruktora dronów za coś, co mi się przydaje. Dobra, wydawało mi się, że to była wieżyczka, która próbuje mnie zestrzelić. Trafiłem tutaj w pojemnik, ale chyba nic to nie dało. Co mi się tu wyświetla? Ogniwo zasilające, dobra. Łapiemy się ogniwa. Gdzieś miał być chyba handlarz, jeżeli dobrze pamiętam. I jest tam. Dobra, polecę do handlarza i myślę, że też zostawiam już tą strefę. Nie ma co tu dłużej się męczyć. Mogę co najwyżej jeszcze poszukać surowców, by ulepszyć, aczkolwiek widzę, że on już ma jakieś ulepszenia. Modyfikacja zasięgu 3. Jest to wystarczająco. Osłona. Osłony też mogę ulepszać. O ile trafi w przycisk. Jest modyfikacja czasu trwania wyłączenia osłony, modyfikacja opóźnienia regeneracji, modyfikacja wytrzymałości. Myślę, że wytrzymałość 3 razy.
I tutaj już chyba za dużo nie mam do wyboru. Więc lecę do tego handlarza, zobaczę, co on ciekawego ma. Jeżeli nie ma nic ciekawego, to w zasadzie już tutaj skończyliśmy, lecimy dalej. Można by było mu sprzedać kryształy, aczkolwiek chyba nie chcę. Reszta jest bezsensowna. Miotacz laserowy już mam. Osłona musiałaby zastąpić chyba zwykłą osłonę, więc to się mija z celem, także lecę dalej. Dobra, teraz będziemy mieli okazję wykonać misję. I chodziło...
This must be the place Alec told me about.
Tak.
So you really want to work for this outlaw Harag?
This outlaw what? What did you just call him now?
Harag, the mid-sized mammalian species of which your new friend belongs.
Okay, right. I'm not working for him. It just seems like a good opportunity to reduce the outlaw threat in the area.
Or a great opportunity to get yourself blown to bits for nothing.
Always the cynic, Hive. Sometimes you have to let go and trust in the universe a little to live life to its fullest.
Only someone with infinite lives would say that. The container must be on this station, probably hidden deep inside the asteroid, behind some force fields.
Let's take a closer look.
Trochę Saigon się dzieje. Przez chwilę milczałem, żeby właśnie dać im tam spokojnie porozmawiać, żeby powiedzieli, co mają powiedzieć. No i dobra. Plan jest taki, żeby dostać się do środka. Ale jak widać, plan mogę sobie w tym momencie tak troszkę o tyłka rozbić. Denerwuje mnie ciągle to, że moje paliwo do tutaj poruszania się po tych strefach, po tych sektorach, w sensie nie do skoków, tylko tutaj do poruszania się, jest współdzielone z energią do strzelania.
I no niestety to troszkę przeszkadza. Nawet troszkę bardziej niż troszkę. Wiem, że jest jedno takie ulepszenie, które sprawia, że tracimy osłonę, ale dostajemy w zamian właśnie tego. Dostajemy w zamian to, że poruszanie się statku, to znaczy, że strzelanie nie kosztuje nas tego paliwa tutaj, tej energii.
Result!
There. The containers are accessible now.
Destroy the turrets before they get you.
Nie. To tak nieładnie. Dobra, tutaj widzę wieżyczkę. Spróbuję ją zdjąć. I tutaj jest druga wieżyczka. Powoli podlecę. A, i tutaj kolejna jeszcze. No to fajnie. Każde z takich ulepszeń, które możemy przypisać sobie
The area is clear.
Good.
do podejścia, do wypadu,
I'll call Alec. Alec, do you read me? The container is secured.
Nice work. We'll be right there.
ma jakieś plusy i ma jakieś minusy właśnie w przypadku tego przeciążenia czujników, że widzę wszystko na radarze. Minusem jest to, że nie widzę pasków zdrowia moich przeciwników.
Okay. That was fast.
Hey there! Wow, you did some nice purging. Come on, guys. Let's get as many weapons as we can before outlaw reinforcements show up. Ah, too much to carry. Consider what's left your reward.
Huh. Okay.
Here's my signature so we can stay in touch. Come and see me again sometime. The Coalition could always use a sure hand like you.
There you go. You can have the leftovers.
Shut it, Hive.
Cudowne. Ale te resztki nie są takie złe, jeżeli chodzi o to, że to jest to broń. Nie jest to co prawda broń, która by mnie interesowała w dużej mierze, bo ja już swoją broń mam. Modyfikacja zasięgu 3. Modyfikacja zasięgu. No, mój zasięg jest tutaj znacznie lepszy. Zużycie energii troszkę mniejsze też mam. Gorzej z zadawanymi obrażeniami, ale to ta różnica nie jest aż tak duża. Więc to wszystko na złom i tak przerobi. Zacząłem mówić o tych ulepszeniach, że mają swoje plusy i minusy. No właśnie tutaj moim Plusem mojego ulepszenia jest to, że widzę wszystko na radarze, minusem jest to, że nie widzę zdrowia przeciwników. W przypadku ulepszenia, które sprawia, że mogę w nieskończoność strzelać, minusem jest to, że nie mam tarczy w ogóle. I właśnie jest parę innych takich ulepszeń, które mają swoje plusy i swoje minusy. Ja najczęściej właśnie korzystam z radaru i z promienia śmierci i zagłady, który nie jest związany z moim lotem. Czyli wolę rezygnować z tarczy właśnie dla większych obrażeń, dla ciągłości tych obrażeń. Zazwyczaj takie podejście się sprawdza w tej grze. Widzę, że będę musiał tutaj w kolejnym tym poszukać paliwa, bo już mi się ono zaczyna kończyć. No jak się kończy paliwo, to nie jest dobrze. Tutaj. Ruda, nanoboty i jakiś jednostka zwiadowcza banitów. Dobra, poczekam, aż mnie zobaczy. Niech on sam tu podleci. 1,3. Dobra, jest już w moim zasięgu. Mój zasięg to chyba 1,4, jeżeli dobrze pamiętam. Także w zupełności mi wystarczy. I no, tego paliwa trochę zdobyłem, aczkolwiek trochę mało. Tutaj mamy rudę. Tutaj jest jakaś skrzynka, może w tej skrzynce coś będzie. Czego ja nie zebrałem? Ładowarka urządzeń. Nie, atom. Ruda, dron, pojemnik technologiczny. Dobra, lecę do tego pojemnika i skaczę dalej. Przejście z jednego sektoru do drugiego za pomocą tej bramy specjalnej. Całe szczęście tego paliwa nie kosztuje, bo no miałbym mały problem w tym momencie. Ze względu na to, że moje paliwo się w zasadzie już kończy, zostało mi na jeden skok. I no, trzeba będzie najlepiej zaraz znaleźć jakieś źródło paliwa. Czy to handlarza, czy stację serwisową. Chyba lepiej stację serwisową, tam na pewno to paliwo będzie. Czy ewentualnie po prostu załatwić kilku przeciwników i mieć nadzieję, że z nich wypadnie.